Kto dalej skoczy na naszej skoczni? Chodź, wam pokażę. Musimy się wybić z tej linii, na naszych hulajnogach oczywiście, jak żeby inaczej. Z tej linii i lecimy jak najdalej. Nasz największy rekord to było tutaj, gdzieś tu, w okolicach e, tylnie koło, więc no, nieźle jednak. Ale po, postaram się teraz to pobić. Stop. Na pierwszy ogień idzie oczywiście mój kolega. Siu! Oj! Okej. Było tyl, tylnie koło oczywiście, jak żeby inaczej. Tu. Było tu.
Pobity!
Pobity rekord. Udało nam się. Dobra, lecę teraz ja.
No i tutaj wylądowała.
Ładnie było wysoko, co prawda, ale niestety nie było daleko.
Tak.
No było, gdzie było?
Było.
Tu gdzieś jakoś.
O tu.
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 Tu no. No niestety nie udało się, ale e, udało się może e, w następnym szorcie. Nara!